Witam wszystkich w nowym filmie. Jak widzicie po tytule, dzisiaj mamy filmik z serii kosmetyczki gwiazd, czyli takie nasze ploteczki przy niedzielnej kawie. Bez zbędnego gadania, zapraszam do oglądania. Dzisiaj będziemy sobie komentować kosmetyczkę Agnieszki Dygant. Uważam, że to może być coś ciekawego, dlatego że ja uważam, że Aga jest taką osobą naprawdę wyrazistą, która ma swoje zdanie. Mam nadzieję, że ten filmik nie będzie kolejnym filmikiem sponsorowanym. Jakby robię tą serię, powiem Wam dlatego, że Wy lubicie bardzo. Dostaję dużo wiadomości, że fajnie, że nie może się doczekać, że to jest taka fajna seria rozrywkowa, każdy lubi ploteczki, więc dlatego ją nagrywam. Ale jakiś czas temu troszeczkę już się zraziłam do tych filmów, bo mam wrażenie, że jakby sponsorów jest tutaj dużo i tej naprawdę prawdziwej pielęgnacji gwiazd to jest taka tylko troszeczkę cząstka. Ale akurat ten filmik na kanale Elle Polska pojawił się 7 miesięcy temu, więc stosunkowo jest świeżym filmikiem. Zobaczymy, co w kosmetyczce ma Agnieszka.
Cześć, nazywam się Agnieszka Dygant, jestem aktorką, jestem na zaproszenie redakcji Elle i dzisiaj pokażę Wam moją kosmetyczkę. Do czasopisma miesięcznika Elle mam szczególną słabość, ponieważ wiele lat temu, zaraz po moim dyplomie w szkole teatralnej w Łodzi, zaprosili mnie do takiego materiału O nich będzie głośno. I to był materiał o bardzo młodych aktorach, którzy dopiero wchodzą w życie zawodowe i na których redakcja stawia. Wśród nich byłam również ja. Każdy mój dzień zaczynam saszetką z kolagenem The Solution Oslo Skin Lab. To jest produkt, którego
Tak, tak. Słuchajcie, czuję w kościach, że to może być najlepsza kosmetyczka, jaką do tej pory komentowałyśmy. Kolagen. Mówię Wam bardzo dużo o kolagenie. Ja swoim pacjentom też mówię o kolagenie. Jest to jeden z suplement, który uważam warto brać. Ja na temat kolagenu nagrałam też filmik, gdzie posługiwałam się badaniami, niezależnymi badaniami naukowymi, które pokazały, że rzeczywiście stosowanie kolagenu, suplementacja, długotrwała suplementacja kolagenem przynosi bardzo fajne efekty na naszą skórę, więc ja bardzo mocno wszystkim polecam również suplementować się kolagenem. Pierwszy plus.
działanie jest udowodnione naukowo, więc tym bardziej mam do niego zaufanie. Zresztą po 3 miesiącach stosowania widzę, że skóra jest gładsza, bardziej taka jednolita, więc no, bardzo Wam polecam, jeżeli macie ochotę na stosowanie kolagenu, to to jest na pewno bardzo dobry produkt.
Po oczyszczeniu skóry używam albo toniku, albo właśnie Beauty Elixir firmy Caudalie. Są tutaj zawarte składniki z pestek winogron, z tych maleńkich pestek, które zawierają w sobie całe bogactwo witamin. Mgiełka rozświetla, nawilża. Używam jej również w ciągu dnia po to, żeby skórę
Ten produkt Caudalie jest ok. Jakby oni nie są do końca tak bardzo naturalną firmą, jak mówią, że są. To nie jest tak, że ich produkty są tam 100% naturalne, ale jest to stosunkowo ok produkt. Jest to rzeczywiście produkt, który ma dużo tych substancji aktywnych i po oczyszczaniu przed nałożeniem na przykład serum z kwasem hialuronowym bardzo fajnie jest użyć czegoś, co spowoduje, że nasza skóra będzie delikatnie mokra. Dzięki temu ten kwas hialuronowy będzie tą skórę lepiej nawilżał. Ja zawsze polecam wodę termalną, szczególnie tą wodę z Avène. Ale ta mgiełka Caudalie też jest ok. Stosunkowo jest to drogi produkt. Jeżeli ktoś by wolał coś tańszego, ale również dobrego, to zapraszam, to serdecznie polecam stosować hydrolaty. No ale umówmy się, nie jest to najgorsza rzecz. Ogólnie drugi plus, mogę powiedzieć.
właśnie sobie nawilżyć. Kiedy mam make-up, kiedy mam zrobiony makijaż, to oczywiście nie mogę nałożyć kremu, a taka mgiełka jest bardzo łatwa do rozprowadzenia, nawet w tej chwili można sobie ją po prostu użyć. Następnie Caudalie Premier Cru Krem. Bardzo fajny, bo jest gęsty, ale nie zostawia żadnego filmu, więc dla mnie to jest bardzo istotne, ponieważ zaraz później mogę nałożyć make-up. Działa przeciwzmarszczkowo, jakby ma się wrażenie, że ta skóra jest taka bardziej mięsista i taka bardziej gruba, jakby jest jej więcej. Bardzo lubię ten krem, również dlatego, że kiedy się on skończy, a opakowanie jest
Nie wiem, mam wrażenie, że sponsorem odcinka jest Caudalie i sądzę, że mnie nie myli moje przeczucie. Słuchajcie, dajcie mi 5 minut, zobaczę w ogóle, co jest, jaki składnik aktywny jest w tym kremie, żebyśmy mogły jakąkolwiek opinię wygłosić na ten temat. Zaraz wracam. Słuchajcie, jest to jakaś wydanie premium, to jest taki krem z tej jakby lepszej, wyższej linii. Jest to krem, który rzeczywiście jest bardzo bogaty w konsystencji, ale ma się szybko wchłaniać, co nie jest ogólnie złe. Jest to krem, który zawiera w sobie resweratrol, również zwiększa poziomów enzymów TET, aktywności enzymów TET, czyli ogólnie ma działać tak bardzo antyoksydacyjnie, ma niby zmniejszać 8, jak to się nazywa, znaków starzenia się. No, Powiem tak, składowo nie ma jakiejś tragedii. Powiedziałabym, że bardzo mocno po prostu nawilżający, odżywczy krem, który może rzeczywiście nadawać się pod taki mocny make-up sceniczny. Nie dam tutaj minusa za ten krem, mimo tego, że to jest reklama, dlatego że jest to chyba pierwszy filmik z cyklu Kosmetyczki Gwiazd, gdzie te kremy, które są reklamowane, rzeczywiście mają jakąś dobrą jakość i rzeczywiście mają zastosowanie w tym momencie, w jakim dana gwiazda tego kremu używa. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mam do powiedzenia, że nie mówi nam Agnieszka, że ona stosuje wazelinę rano na pod oczy, żeby ją nawilżyć skórę pod oczami, bo to jest po prostu głupota. W przypadku tego akurat filmu nie mogę dać plusa, bo no jest to reklama, ale też minusa też nie dam, dlatego że ten krem akurat, jeżeli chodzi o skład, nie jest najgorszy. Może nie polecałabym go za bardzo kupować, bo kosztuje 45 funtów, co sądzę jest około 230-240 zł, więc naprawdę za te pieniądze można znaleźć o wiele lepszy krem, ale nie jest to też jakiś bubel.
szklane. Możemy wyjąć wkład i po prostu sobie tylko ten wkład, który jest pełen nowego kremu, włożyć z powrotem, czyli nie musimy za każdym razem kupować całego nowego opakowania.
No, duży plus. I słuchajcie, to jest duży plus. To jest duży plus dla marki Caudalie za to, że no jest to takie podejście bardzo proekologiczne. Super. Naprawdę, za to tak. Nie wiedziałam o tym. Nie wiedziałam o tym, więc spoko. Spoko rozwiązanie.
Następnie krem pod oczy. Co jest cudowne w tym kremie, to to, że on ma taką super fajną końcóweczkę i ta końcóweczka jest zawsze zimna.
Ten sam.
Czyli jak sobie robimy rano masaż, to tą końcówką sobie właśnie podjeżdżam pod samo oko. Ma bardzo fajną konsystencję, jest bardzo bogaty. A zawsze na końcu samym, jak on jeszcze zostaje odrobina tego kremu, to sobie tutaj wklepuję go ponad ustami, w to miejsce, które też potrzebuje
No słuchajcie, no to jest bez mała ten sam krem, który nakładała na twarz, czyli ta sama technologia, antyoksydacyjna, bardzo bogata, nawilżająca, odżywcza, spoko.
pielęgnacji, a czasami o nim zapominamy. To jest CC Krem Chanel. Używam CC kremów, dlatego że one mają wysokie filtry. To jest 50. On jest dosyć jasny, ale ja wolę użyć czegoś jaśniejszego, a później sobie ewentualnie pędzlem i bronzerem przyciemnić skórę, niż nosić zbyt ciemny podkład. Tym bardziej, że one w ciągu dnia troszeczkę się zmieniają i troszeczkę tego koloru jest więcej, więc odrobinę jaśniejszy. To jest doktor Irena Eris.
No, CC kremy. Słuchajcie, bardzo fajna sprawa. Ja też na co dzień używam CC kremu z It's Cosmetic.
Ja nie jestem fanką kosmetyków Chanel, dlatego że uważam, że są po prostu piekielnie drogie, a ich jakość wcale nie jest aż taka wysoka. Więc dlatego głównie. Nie mam nic przeciwko też jakoś bardzo. Jeżeli ktoś lubi i czuje się super, to tak, ale jeżeli chodzi o kolorówkę, nie polecam używania pielęgnacji z Chanel. Rzeczywiście CC kremy są fajne, bo zazwyczaj mają bardzo wysoki filtr dodatkowo, co oczywiście nie zwalnia nas z nakładania tego normalnego, docelowego filtru pod make-up, ale jest to zawsze coś fajnego. Dodatkowo te CC kremy mają taką formulację, żeby nie były przesuszające. Nie mówię tutaj, że to są kremy, które świetnie nam nawilżą skórę i będą ją pielęgnowały przez cały dzień, bo nie. Ale nie mają takich składników jak na przykład alkohol, który jest bardzo często w podkładzie Estée Lauder Double Wear, a wszystkie pacjentki mojego uwielbiają, bo ma krycie niesamowite, gdzie dla mnie to jest po prostu zmora. I jak ja widzę Estée Lauder Double Wear na twarzy, ja już to widzę, to po prostu mnie przechodzą ciarki. Więc zawsze lepiej jest taki CC cream nakładać na buzię niż jakiś mocno kryjący, zastygający podkład na co dzień, no bo umówmy się, no nie wychodzimy na wesele codziennie, nie?
Paleta. To jest właściwie trzy kolory i rozświetlacz. Rozświetlacz, róż i w dwóch odcieniach, ciepłym i zimnym bronzer. Tutaj korygujemy sobie kontury, a tym właśnie sobie przyciemniam pędzlem skórę róż, no to wiadomo, w okolicach tutaj policzków, ale nie tylko. Czasami na usta nakładam odrobinę różu, no i nakładam go również, mieszając odrobinę z którymś z bronzerów na powiekę. Czyli tak naprawdę tą jedną paletką jestem w stanie sobie zrobić cały makijaż. Właściwie więcej uważam niż kosmetyków kolorowych jest
I słuchajcie, a propos tej palety. Pierwszy plus za to, że to jest polska marka. Dr Irena Eris jest to polska marka, która jest naprawdę dobrej jakości marką. Dodatkowo kolejny plus jest za to, że ja na tą paletę polowałam. Nie udało mi się jej kupić niestety i będąc w Polsce zapomniałam o niej, ale chciałam tą paletę bardzo kupić, dlatego że po pierwsze, jak wspomniałam, jest to polska marka. Po drugie, jakość tej palety jest świetna. Ja ją widziałam u kilku dziewczyn na Instagramie. Jakość tej palety, wykonanie tej palety, ilość produktów i jakość produktów, które macie w tej palecie, są naprawdę premium, a stosunkowo cena nie jest aż tak wysoka, więc zaraz Wam dokładnie sprawdzę, jaka jest cena tego produktu, tej palety. 229 zł za paletę, gdzie mamy tak naprawdę 6 gram wypiekanego produktu, bo to są wypiekane bronzery, rozświetlacze i róż, więc to jest bez mała nie do zużycia.
Naprawdę bardzo fajny produkt, więc jeżeli możecie położyć swoje łapki na nim, to serdecznie gorąco polecam.
Pędzli. Pędzlami mogę sobie wykonać makijaż, właściwie mieszając te cztery kolory. To jest taki bardzo płaski pędzel i on jest na przykład bardzo dobrze działa tutaj pod okiem. Jak chcemy sobie wzmocnić tą dolną powiekę, ja to robię zawsze, dlatego że wtedy moje oko się powiększa, do tego dochodzi jeszcze maskara i to po prostu
Pozwolicie, że pędzle przewiniemy, dobrze? Dlatego, że nie chcę, żeby ten filmik był nie wiadomo jak długi, a no jakby ja nic nie mam do powiedzenia o pędzlach, jakby każdy używa takich pędzli jak lubi. Lecimy dalej.
puder, od lat ten sam, Guerlaina, o zapachu różanym. Stosuję go tylko w bardzo określonych miejscach, bardzo precyzyjnie, nie za dużo, a więc tak naprawdę tylko tutaj, w tych miejscach na samo wykończenie. To jest tusz do rzęs Eveline Cosmetics Big Volume Real Shock. To jest tusz z taką bardzo precyzyjną plastikową szczoteczką, bardzo mocno rozczesującą rzęsy. Dobrze, rzeczywiście te rzęsy są wytuszowane, są duże i dobrze się eksponują. To jeszcze w dodatku ma bardzo dobrą cenę, co uważam, że jest świetne. Ja
Słuchajcie, no a propos pudru, też nie mam za bardzo nic do powiedzenia. Jeżeli chodzi o maskary z Eveline i z innych polskich marek, sądzę, że to jest dobre rozwiązanie i jeżeli miałabym wybrać jeden produkt z kosmetyki, który będę kupowała do końca życia tani, na zasadzie drogeryjnego, taniego produktu, to z tych wszystkich produktów, które używamy na co dzień, czyli podkładu, pomadki, eyelinera, cieni i tak dalej, wybrałabym tusz, bo jakby nie widzę też różnicy za bardzo między takimi jakimiś maskarami bardzo drogimi, a maskarami, które są trochę tańsze. Nie wiem, co Wy sądzicie.
zazwyczaj używam olejków do pielęgnacji i rzęs, i brwi. Tutaj jest olejek iBar, który ma olejek rycynowy, olejek z pestek słonecznika i wiele różnych olejków. No zawsze wieczorem, trochę na brwi, trochę na rzęsy. Armani korektor. Wystarczą dwie cienkie kreseczki lub tutaj na palec rozmasowuję i właściwie wklepuję tylko tutaj przy samych kącikach oczu. Kredka też Ireny Eris i używam jej tutaj przy kącikach powiek. Rozcieram sobie, po drugiej stronie jest gąbeczka, ale również używam jej jako konturówki. Oczywiście ona jest trochę za
Bardzo dużo tutaj jest kolorówki, więc pozwolicie, że zobaczymy, czy coś jeszcze jest z pielęgnacji, bo powiem Wam szczerze, że ja się kolorówką nie zajmuję, zresztą to wiecie, a patrzę już w podglądzie, że ten filmik będzie miał zaraz 17 minut, więc nie chcę, żeby był taki długi. Więc zobaczymy, czy tutaj coś jest jeszcze ciekawego, co ja bym mogła skomentować, czy tutaj jest tylko sama kolorówka. O, czekajcie, widzę jakąś maskę, dobra?
Energetic C+, To jest maska detoksykująca, fenomenalnie oczyszczająca, zmniejszająca pory, wygładzająca, rozświetlająca.
Dalej.
Skóra jest po niej miękka, bardzo dużo witaminy C, która rozświetla skórę, wygładza ją. Efekt po zmyciu tej maski jest olśniewający, więc serdecznie Wam ją polecam.
Jeżeli chodzi o tą maskę, używałam tej maski, rzeczywiście jest to dobrej jakości maska. Tutaj też nie możemy dać żadnego minusa, ale możemy dać plusik, mały plusik, bo jest to mimo wszystko sponsorowany produkt, ale naprawdę jakość tej maski jest dobra, jest fajna, jest przyjemna, nie jest tępa, nie robi się tępa na twarzy, jednocześnie fajnie, delikatnie oczyszcza i tą skórę rozświetla, więc ja mogę polecić tą maskę również, jeżeli ktoś, może nie jest to jakiś mój must have, bo o wiele bardziej wolę tą maskę z Honest Beauty, którą kiedyś Wam pokazywałam. Moim zdaniem jest o wiele fajniejsza, ta maska antyoksydacyjna z Honest Beauty. Ale jeżeli ktoś na przykład akurat ma możliwość kupienia i zastanawia się nad tym, czy kupić, czy nie, to tak, jest to spoko produkt.
Którą Wam dzisiaj pokażę, jest Foreo. Ładowana nie przez baterię, co też mi się podoba, tylko po prostu ma swój USB kabelek. I to jest technologicznie taka rzecz, która wykorzystuje mikroprądy. To jest masażer, który wspaniale tutaj tą linię żuchwy, czyli ten kontur nam wspiera i bardzo ładnie modeluje. To jest rzecz, która wygładza zmarszczki. Do tego jest serum, ale możemy wykorzystywać każde inne serum. Chodzi o to, żeby było wodniste, żeby produkt był wodnisty. Foreo.
No dobrze, słuchajcie, jeszcze Foreo. Ja nagrałam Wam film o elektrostymulacji, bo jest to produkt, jest to gadżet kosmetyczny, który opiera się na elektrostymulacji. Jest to naprawdę fajna sprawa. Ja używam New Face, dlatego że po prostu bardziej mi odpowiada, tak jak powiedziałam, że ona ma swoją stację dokującą, po prostu ją stawiamy, nie trzeba gdzieś tam jej podłączać, ona się ładuje w tym czasie, więc to jest dla mnie wygodniejsze. Cenowo wezmę to samo, ale rzeczywiście ja lubię, używam regularnie i uważam, że warto. Uważam, że to jest jeden z tych niewielu gadżetów kosmetycznych do wykorzystania w domu, który warto wykorzystać. Daje Wam fajny efekt liftingu. To nie jest tak, jak niektórzy mówią, że stosowali tydzień i nic się nie zadziało. To jest tak samo jak z kolagenem. Żeby zobaczyć efekt, trzeba naprawdę trochę to postosować, ale ja uważam, że warto i też w filmie, który nagrałam Wam na temat New Face, w momencie, kiedy już go używałam jakiś czas, posługiwałam się też badaniami naukowymi niezależnymi, wskazywały pozytywne działanie prądów właśnie elektrostymulacji na skórę, między innymi na gojenie się, na procesy gojenia, jak i również na pobudzenie mięśni. Więc jeżeli jesteście ciekawi, podlinkuję Wam ten filmik też na dole w komentarzach. A na dzisiaj to już wszystko, więc musimy sobie podsumować jak to zawsze. I słuchajcie, powiem Wam, że nie zawiodłam się na tym filmiku i mogę śmiało powiedzieć, że to był najlepszy filmik z kosmetyczki gwiazd, jakie do tej pory komentowałam. Nie zawiodła mnie w ogóle.
Agnieszka Dygant, jej kosmetyczka, mimo tego, że była sponsorowana, co chyba jest w ogóle warunkiem przystąpienia w tym filmu, wzięcia udziału w tym filmie, jest to, że ten film nie jest na pewno sponsorowany i firmy po prostu wciskają swoje produkty, to ona po prostu chyba dostała najlepsze, bo były to naprawdę produkty, które jakościowo były dobre i dałoby radę je ograć w tej pielęgnacji. Nie było to coś, co powiedziałabym było tak ewidentnie zmyślone tylko na potrzeby tego filmu. Więc to tyle. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie mi kciuka w górę. Napiszcie mi w komentarzach, jakie jest Wasze zdanie na temat tego filmu. Czy to był najlepszy film z serii Kosmetyczki Gwiazd, czy może nie do końca, czy może któryś był lepszy. Dajcie mi znać, bo jestem bardzo ciekawa Waszej opinii.